Kraśnika z uchwały przeciw L G B T się nie wycofali, ale z uchwały przeciw technologii pięć G i Wi-Fi w szkołach jednak tak. Najpierw wystraszeni, teraz wysłuchali ekspertów, którzy musieli stoczyć bitwę z tymi, którzy twierdzili, że czują, jak fale elektromagnetyczne im szkodzą. Katarzyna Górniak.
Gdy radni Kraśnika w kuluarach dzielili się wrażeniami z ostatniego tygodnia, a mieszkańcy wrażeniami o radnych.
To jest cyrk, cyrk jest naprawdę.
Nikt jeszcze nie przypuszczał, że obrady, na których radni będą chcieli wycofać się z uchwały anty pięć G, za chwilę staną się polem bitwy.
Dziękuję bardzo, czy pan...
Po jednej stronie przeciwnicy sieci komórkowej pięć G. W rękach komórki z transmisją na żywo.
Bo o tym wiecie Państwo z T V N.
Na ramionach powstańcze opaski Polski Walczącej. Po drugiej stronie naukowcy i urzędnicy z Ministerstwa Cyfryzacji oraz Urzędu Komunikacji Elektronicznej.
My tutaj tak naprawdę nie przyjechaliśmy przekonywać nieprzekonywanych.
Obie strony doskonale się znają.
Taka niesprawiedliwość, panie Tomaszewski.
Pani Mario, dlaczego pani z komórki, dlaczego pani z komórki korzysta ciągle?
Korzystam i będę korzystać. To nie jest tak, że my jesteśmy, jak pan powiedział, płaskoziemcami.
Ja przepraszam, pomyliłem się, bo pani nie jest płaskoziemcem. Pani tylko jest antyszczepionkowcem i, nie, i antykowidowcem.
Przedstawiciele różnorakich organizacji, którym przypatrywali się strażnicy miejscy i policjanci w cywilu.
Dzisiaj uczestniczą w proteście przeciwko pięć G. Wczoraj bronili rolników, przedwczoraj górników.
Do Kraśnika zjechali z całej Polski.
Dzień dobry, Wojcieszak Bartosz, przyjechałem tutaj z Sosnowca, nie jestem, w sensie jeżdżę na protesty pięć G.
Mają swojego posła
W imieniu posła Jarosława Sachajko
i swojego lekarza.
Ja na sobie przerabiam cukrzycę, jeżeli odległość stacji bazowej jest siedemset pięćdziesiąt metrów. Jeżeli jest stacja bazowa trzysta czterdzieści pięć metrów, ucieka mi sód. Do tego stopnia, że są moje stawy niestabilne, okrutne bóle. I ja y, trzeszczy wszystko, dokąd się nie uziemię.
W poszukiwaniu złowieszczych stacji bazowych naukowcy zmierzyli natężenie pola elektromagnetycznego przed kraśnicką salą obrad.
Nie ma w ogóle mowy o tym, aby zbliżać się do jakichkolwiek granic bezpiecznych.
Bo do żadnych się nie zbliżamy, bo to jest zero.
Praktycznie tak. Na samym progu czułości miernika.
A jakby to było pięć G, proszę pana, a nie cztery G jak mamy teraz, to co ten miernik by pokazał?
Pokazałby podobną wartość.
Bezwartościowe dla przeciwników pięć G okazały się także i takie argumenty.
Korea Południowa, gdzie już miliony użytkowników korzystają z sieci pięć G, tam nie odnotowano żadnych negatywnych skutków na życie i zdrowie obywateli.
To są ludzie, którzy wierzą, że wiedzą, ale nie zawsze wiedzą.
Tym razem radni Kraśnika uwierzyli tym, którzy wiedzą.
No, na tym polega właśnie demokracja w Kraśniku.
I uchylili uchwałę anty pięć G.
Co się stanie z ludźmi elektrowrażliwymi? Elektrowrażliwi nie będą mieli miejsca życia w tym kraju.
Niestety muszą się tym krajem podzielić z elektrochętnymi. Katarzyna Górniak, Fakty.